No dzień dobry. Nie wiem, jak to się nagra. Bo nagrywa się z mikrofonu w kamerce. Jest to mój pierwszy film nagrywany na tej kamerce. W tej chwili idę na śmietnik. Zobaczymy, co to będzie. Kwiatki już wyrosli. Takie ładne. Światło jest. O, takie jest niebo. Trochę słońca. No, powiedziałbym, że nie jest to zbyt rewelacyjne światło, ale takie lepsze. Co się ostatnio stało? O loterii to ja już wam mówiłem, no nie? No. Miazga. Miazga trwa. Walka trwa. No tak jest, no. Tak jest na świecie. Żeby zarobić trochę pieniędzy, to trzeba się postarać. No ale jeszcze jest coś takiego jak godność ludzka, czyli w jaki sposób dochodzę, kurde, spada mi to, w jaki sposób dochodzę do bogactwa, w jaki sposób to robię. Trochę mi się kupę chce. Mam nadzieję, że mnie nie przyciśnie.
Teoretycznie, no to już widzieliście. Wspaniała miejscówka z ostrzeżeniami. No jak to w Polsce. Jest uroczo. Ktoś za to wziął pieniądze. Widocznie nie miał na chleb. A tu proszę. Jakaś włóczka powywalana. W dupach się przewraca. Jamal chodzi. Zbiera. Ździebełko do ździebełka. Na polu bawełny. A tutaj leży i gnije, no. Przecież nie umierać. Bogato. <clears throat> Bogato przaśnie. Ale patrzcie, jaka nazwa. Narodowy Program Szczepień. Cóż tak nie kręci Polaka, jak słowo naród. Naród. Ach, patriotyzm. Mm. Bogusław Linda, gwiazda. Bogusław Linda, znany aktor, gwiazda, która zaistniała w biznesie, zaczęła reklamować e, telefonię komórkową z Niemiec, T-Mobile. Potem patrzę w internecie, a nasz mały Bogusław jest zatroskany o los par homoseksualnych. Miłość niejedno ma imię. Miłość, miłość, miłość. No, także faza programowa poszła. Oczywiście Boguś, Boguś zaistniał w mediach. Chociaż nie powiem, bo jeśli chodzi o film Powidoki, to zrobił dobrą robotę. Pokazał, jak to wyglądało. No, nasz lokalny śmietnik. Jak zwykle pełno śmieci porozrzucanych. Dorzucę jeszcze parę swoich, a co? Trochę blachy. Niestety.
Były ostatnio przygody. No i oczywiście cała torba puszek. No, ktoś przyjdzie, sobie weźmie i zrobi biznes. No. I co by było dalej? Na śmietnik to widzę, że nie ma sensu wchodzić, bo jest pustawo. Chociaż jest otwarte. Można zajrzeć. Pierwszy raz widzicie śmietnik na tym sprzęcie. <clears throat> Nie mam pojęcia, jak to się nagra. Nie mam pojęcia, na ile starczy ba- bateria. Butelek nie ma fajnych. Szukam jakiejś fajnej butelki albo słoika. Zawsze można coś tam wsadzić do tego. Jak nie zakwas, to co innego. Aha, mam jeszcze jedną rzecz do wyrzucenia. Taki ładny. Była sobie pani za dziesięć złotych, ale już jej nie ma. Pani się stukła do niczusie jakieś. Nie, z pasta B H P to nie biorę. No. I cóż by tam dalej opowiadać? Cóż by tam dalej opowiadać? No nic. Pójdziemy na drugi śmietnik, a potem do sklepu. Nie wiem, jak będzie w sklepie z nagrywaniem. Może się uda, może nie. Bo ludzie są różni. Kwadratowi i podłużni. Niektórzy się wstydzą. Niektórzy się nie wstydzą. Niektórzy mają to totalnie w dupie. Sprawdzę tylko. Widzę, coś się popieprzyło. A, wiem, co się popieprzyło, kurwa. Wyłączył się internet.